Slava Jezusu Chrystus, witaj was, bracia i sestry. Dzisiaj 29 września, i my czujemy słowo z 13 rozdziału Evangelii od i Jezus nam rozkazuje, czy daje odpowiedź na, na zapytanie kto będzie zbawienny. I rozkazuje taką przypowiedź pro tisni Двері, вузькі двері. Того часу прогодив Ісус містами і селами і навчав, прамуючи Єрусалим. Сказав йому хтось: Господи, чимало є тих, які спасаються, Він відповів їм Силкуйте сувіти через вузькі двері, бо багато хто кажу вам, буде намагатися війти та не зможе. Коли ж встане Господар і замкне двері. Wystanę tez na dwory i pocznę te w drzwi i czy czy hołs czyny nam, a winu odpowie skaże skarze nam, ja nie znaję was z wy. To di pocznę te kazate mygiły i pyły przed to i ty nawcza na naszych poszczach. a winu wam i skaże ja nie znaję was z wy. Więc stopił widmene wsi, jaki czyni te bez zakonia. Там буде плачу від крехіт зубів, коли побачите Авраама, Ісака, Якова, і усіх пророків у Царстві Божому, а себе вигнаними геть, і прийдуть зі Сходу і з Заходу, з півночі з півдня, і сядуть у Царстві Божому, і ось є останні, які будуть першими, і є перші, які будуть останніми. До Ісуса прийшов якийсь чоловік і став Ісуве запитання Скільки буде спасених, чи багато є тих, які будуть спасенними? Dla Jewrejów odpowiedź wiadoma. W czasach Jezusa dużo popularna była knycha, jaka nie weszła do kanonu natchnionych knych do Biblii. My znamy jak Apokryf. Nazywa się ona zaraz Czwarta KNYCHA Ezry. I tam jest odpowiedź: Tak, dużo mało będzie takich, jaki i tu z To, jak stałe zapytanie, sobie na pewno proces znaje, ale Jezus, nie odpowiada je na odpowiedź. Jezus mm, jakby rozkazuje pro umowy zpasinie. Nie każe pro kilkis, tylko pro umowy zpasinie. Kto będzie zpaszony? Zpaszony będzie ten, to ich to umowa. Umowa ceje wiara w Jezusa. To przyjęcie jego, jego wiedzy i życia zgodnie z prawem Jezusa. E, w świadomości wielu członków wybranych narodu, spacjenie było tylko dla, same dla tego narodu. A Jezus mówi: Wy siłkujcie się przez wąskie drzwi. E, trzeba wyjść przez wąskie drzwi. E, co to są wąskie drzwi? В Іоана Ісус каже, Я Брама Овець. Він хоче сказати: Я є дверима. Так. Дверима є Ісус, і Його, його навчання, його, його вказівки. Тобто ви війде від, від, через вузькі двері до, до Царства Божого через моє, моє навчання. Ну, але може бути так, що Господар дому встане і скаже, я вас не знаю. Каже, Господи, ми ж жили з тобою, ми ж слухали твоїх проповідей, ми ж бачили чудеса і так далі. Ні? Так. Ісус каже: може бути так, що я вам не відкрию. Там внутрі будуть євреї і язичники сидіти, а вам не відкрию. Це не означає, що я існує якісь апіорії. Призначення, що Ісус деяких вибирає, деяких ні. Спасіння насправді вирішується сьогодні. Чи ти сьогодні приймаєш Слово Ісуса, чи Ти в нього повірив, чи Ти по все робиш так поверхнево. Бо можна ходити до храму, можна навіть слухати проповідей, читати Біблію, а бути далеко від, від, від Бога. Аж двічі Ісус каже: не знаю вас, звідки ви. Będą tam na tej trapezie, mm, ci, którzy uwierzyli w Jezusa, a jaki będą stać na zewnątrz, będą stukać w drzwi i im nie Bo ci duchowe uzy polegają na przyjęciu, na w na nauczaniu Jezusa, a nie na widnosy na nim, że so my tam go znały widzimy wówna, gdzieś i tak dalej. Takie powierzchniewe odnosy, nie? має бути любов до Ісуса. Тих, хто любить Ісуса, Він запросить нас свою трапезу, відчинить двері. І тут важливе це слово Силкуйтеся. Від «агонідзо май». Воно означає. Намагайтеся докладайте зусиль в такому контексті. Ono też powiązane z agonią e, w, w, w Ewangelii od Luky. E, Chciałbym powiedzieć, Luka, że Jezus w chrześcijańskim sadzie zmagał się ze strachem, zmagał się z satanem, z złem, z grzybem całego ludzka. I tam jest też żywę to słowo, jakby e, e, dzieję słowa Agonizomaj. I to, to nasze życie, nasza turbota o spaszenie, mają być złożone na tę borodźbę Jezusa w Symańskiemu Sadzie. Jeszcze mam drugi taki kontekst ważny. Jezus każe Tam w tym carstwie będą siedzieć z zachodu, z piwną czy z półдня, jakby widzimy chrzest, cztery napięcia: chrzest. Może, Luka, choć nam powiedzieć, że na prawdę do, do Czarstwa Bożego wchodzimy przez Chrystus, przez straszne zdarzenia Chrystusa. To ważne, żebyśmy mieli to świadomość. Przez straszne Chrystusa, przez trudności, przez duchową my wchodzimy do Czarstwa. Tak, spasenie nam podarowane. Ale nam trzeba boroty się, żeby nie wтратy tego co Satana wszystko to żeby nam zpoczynię zabrać. To musi się. Sierogni boroty nie zdawajte się i wypamiatajte, je za co się, wiesz, jest pod same Czartwa Bożego Jezus nas czeka i tak jak win i szło przez borydźbę, zmagania z złem, tak i nam trzeba też, ale Syłarz znamy, e, permożec znamy, tak że so jakby przerzeczny na перемogę, jak so tylko chcemy obrocieć się. I wszystko będzie dobre. Prosławiajcie się od Jezusa, dziękujcie i nie zapomnijcie o metu naszego życia, co jest Czarstwo Jezusa. Sławę Jezusa Chrystusa.